Dzień dobry, szczęść Boże, witajcie. Dzisiaj powiem Wam coś, czego naprawdę wiele osób nie wie. Nie ma pojęcia albo inaczej, wydaje im się, że wiedzą, ale jednak to zrozumienie ich jest, no niestety, błędne. A mianowicie powiem, czym jest chrześcijaństwo i kim są chrześcijanie. Ponoć żyjemy w kraju chrześcijańskim, gdzie znakomita większość osób przynależy do jakiegoś kościoła chrześcijańskiego. Znakomita większość do kościoła rzymskokatolickiego. Są też inne, greko-prawosławne i protestanckie oczywiście. Ale czy my wiemy, kim są chrześcijanie i na co mamy zwracać uwagę w chrześcijaństwie? No, wydawałoby się proste, ale w Polsce najczęściej chrześcijaństwo kojarzy się z tym, że ktoś został ochrzczony. Ponieważ chrześcijanin i chrzest to są dość takie zbieżne wyrazy i tak by się wydawało. I rzeczywiście znakomita większość osób w Polsce została kiedyś ochrzczona. Pewnie większość tego nie pamięta, bo jako malutkie dzieci zostali ochrzczeni. Ale to wcale nie oznacza, że ten, kto jest ochrzczony, ten jest chrześcijaninem. No bo o co chodzi w chrześcijaństwie? Czy o to, żeby być ochrzczonym? No nie. Pismo Święte wyraźnie mówi, że chodzi o Chrystusa. Chrystus. Inaczej nazwani byli ci, którzy idą za Chrystusem, Chrystusowcy właśnie. A potem możemy poczytać o chrześcijanach. Co prawda w samym Piśmie Świętym tylko 3 razy jest użyte to słowo jako chrześcijanin właśnie. Ale kochani, w chrześcijaństwie chodzi tylko i wyłącznie o Chrystusa. Tam nie chodzi o nic innego. Ja jestem pastorem. Nie chodzi w ogóle w chrześcijaństwie o pastora. Nie chodzi również o księdza. W chrześcijaństwie nie chodzi o to, czy ten pastor będzie miał tą koloratkę, czy nie. Czy będzie miał sutannę, czy kto cokolwiek będzie miał ubrane. W chrześcijaństwie również nie chodzi o to, czy będziemy chodzić do kościoła, który ma dzwonnicę, wieżę, czy to będzie zupełnie inny budynek. Ja w tym momencie też jestem w budynku kościelnym. Może nie w głównej kaplicy, w innym pomieszczeniu. Ale tu zupełnie nie chodzi o to w chrześcijaństwie. W chrześcijaństwie chodzi tylko i wyłącznie o Chrystusa. W chrześcijaństwie nie chodzi o to, kto ma jaką naukę, kto jak naucza, bo to skupiamy się wtedy na człowieku. Jeżeli byśmy się skupiali na człowieku, no to mówimy o humanizmie. Jeżeli my mamy jakiś pomysł na chrześcijaństwo, to tak naprawdę skupiamy się na sobie. Mówimy o egoizmie, a nie o chrześcijaństwie.
Kochani, bardzo ważne jest, abyśmy wiedzieli, kim są chrześcijanie i czym jest chrześcijaństwo. W chrześcijaństwie na pierwszym miejscu, zawsze, zawsze na pierwszym miejscu w każdej sytuacji musi być Jezus Chrystus. Skąd to wszystko wiemy, skąd taki pomysł? Kochani, z Biblii, z Pisma Świętego, z książki, którą znakomita większość osób ma w swoim domu, która też znakomita większość osób zupełnie nigdy jej nie przeczytała. Nieraz można porozmawiać z ludźmi, czy lubią czytać książki i mówią tak. Lubią wartościowe książki czytać? Mówią tak. Przeczytałeś kiedyś Biblię? No generalnie większość odpowie, że nigdy. A tutaj dowiemy się tak naprawdę, czym jest chrześcijaństwo. Wszystkie inne pomysły, wszystkie inne książki mogą wskazywać oczywiście na Chrystusa, ale pamiętajmy, że są autorstwa pewnych ludzi i niekoniecznie, nie mówię, że wszystkie, niekoniecznie muszą zawierać prawdy o Chrystusie i o chrześcijaństwie. Kochani, zachęcam do lektury Biblii, Pisma Świętego, aby się przekonać, czym jest chrześcijaństwo, ale też i ostrzegam. Niestety, prawdopodobnie, kiedy zaczniecie czytać Pismo Święte, znakomita większość osób, które nawet myśli o sobie, że są chrześcijanami, stwierdzi, że to, co oni do tej pory praktykowali, nie ma nic wspólnego z tym, co wyczytali właśnie w Piśmie Świętym. Więc to też jest takie ostrzeżenie. Uważajcie, ponieważ możecie się dowiedzieć, że te rytuały religijne, pobożne, które do tej pory wykonywaliście i myśleliście, że związane są z chrześcijaństwem, nie mają się nijak do Pisma Świętego. Ale tak naprawdę tylko Pismo Święte pokazuje i nauczy nas, czym jest chrześcijaństwo. I niestety, no może się okazać, że w kraju Polsce, gdzie 96% osób deklaruje, że są właśnie chrześcijanami, może się okazać, że jest tylko garstka, może 5% osób, które naprawdę są chrześcijanami. Czy w takim razie większość może się mylić? Kochani, no może się mylić. Jeżeli nie przeczytaliśmy książki o chrześcijaństwie, no to niestety możemy się mylić. Dlatego, kochani, jeżeli myślicie, że wiecie, czym jest chrześcijaństwo, a nigdy nie przeczytaliście Pisma Świętego, ja was zachęcam, sprawdźcie, zobaczcie, żebyście przynajmniej mogli powiedzieć, że no naprawdę wierzycie w to, w co deklarujecie. A jeżeli to nie będzie się pokrywało, no to cóż, przed wami też wybór, co dalej zrobić. Czy zapatrywać się na to, co ktoś inny mi powiedział, na to, co ja sam sobie wymyśliłem, czy może rzeczywiście chcę być tym chrześcijaninem, i przyłączyć się właśnie do uczniów Jezusa Chrystusa i iść za Nim. Słuchajcie, czytajcie, czytajcie Słowo Boże. Czytajcie, kim są chrześcijanie, czym jest chrześcijaństwo. Bo nam się wydaje, że wiemy. Pewnie wydaje wam się niestety, że wiecie, ale poczytajcie i sprawdźcie. Zachęcam.